Czy na miejscu była jakaś ekipa medyczna, bo na takiej wyspie jednak wszystko się może zdarzyć?
Tak, zdecydowanie mieliśmy ekipę medyczną, która musiała interweniować kilka razy.
Może zdradzić, czy to były jakieś ukąszenia węży, czy to jednak podczas rywalizacji coś się stało?
Podczas rywalizacji zdarzały się usterki mechaniczne. Zdradzę, że były poważne interwencje medyczne. Były naprawdę poważne interwencje medyczne, ale było też kilka takich, powiedzmy, normalnych jakichś otarcia. Tylko że pamiętajmy też, że zwykłe otarcie dłoni po na przykład 25 dniach na Wyspie Przetrwania urasta do rangi nieprawdopodobnej choroby, bo tak, nie masz co jeść, nie masz tak naprawdę gdzie spać, świeci słońce, jedyną wodą, jaką masz, masz słoną wodę z oceanu, więc każde włożenie do tego oceanu to jest ból i to takie małe otarcie nagle jest twoim największym problemem. Więc perspektywa też się trochę zmienia. No ale interwencje lekarskie były, na całe szczęście nikomu nic się nie stało.